Ja mam opinię swojego radcy prawnego, tak?
No.
Z Pyrzyc. On też się może mylić, tak?
Jedziemy w kierunku Gorzów, w kierunku Pyrzyc, fotoradar, kontrola prędkości na odcinku jednego kilometra. Obszar, jak widać, same tylko drzewa, daleko, daleko przed terenem zabudowanym. Tu nie ma żadnego terenu zabudowanego. Jest ograniczenie do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a my ciągle jedziemy lasami, że tak powiem. Po lewej stronie już widoczny z daleka śmietnik. Jest to skręt na miejscowość Nowielin. Kierunek Pyrzyce z Gorzowa, starą trójką. Tak jak widać, nadal żadnego znaku o terenie zabudowanym. Teraz kierunek od strony Pyrzyc w kierunku Gorzowa, Lipian, stara trójka tak zwana. No i proszę bardzo, nie ma żadnego terenu zabudowanego, żadnego oznaczenia. Jest znak kontrola prędkości na odcinku jednego kilometra. Skręt na miejscowość Nowielin i wystawiony śmietnik Straży Gminnej z Pyrzyc. Proszę bardzo, ograniczenie do siedemdziesięciu i ładny śmietniczek. I oczywiście nie jest to teren zabudowany, podkreślam. Panie strażniku, pytanie, a czemu stoi pan poza terenem zabudowanym?
W zależności w jakiej kategorii jest droga, no to jest droga gminna, proszę pana.
Nie, no tam ustawa mówi generalnie, że tylko w obszarze zabudowanym. No.
Ja mam opinię swojego radcy prawnego, tak? Z Pyrzyc. I być może Pyrzyce mają, <laughs> mają inną opinię.
Aha, dobra. Okej, dobra, no.
Do wglądu jak najbardziej.
No.
Proszę się zapoznać. Bo też yy, był problem tego typu, jak ja składałem wniosek o projekt zmiany organizacji ruchu, prawda?
No.
Że poza terenem zabudowanym. Yy, sugestie poza terenem zabudowanym na drodze gminnej, powiem panu, że yy, dał mi sam naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego, pan Grzegorz Sudakow Szczecin.
Właśnie.
Mhm.
Zarówno wyda, starostwo wydało nam zgodę na ustawienie fotoradaru i oznakowanie miejsca tutaj, poza terenem zabudowanym, jak i ten drugi, który pan wie, na terenie tego parkingu przy Żabowie. To są te dwa miejsca, które są poza terenem zabudowanym, na to są projekty i jest zgoda, a interpretacja przepisu jest.
No to, to, no, no. No.
Dlatego tak jak pan sugeruje, zapis ustawowo jest taki, a nie inny.
<laughs> No.
I kwestia interpretacji, tak? Zdanie zbudowane, złożone traktujemy jako dwuczłonowe, trzyczłonowe i tak dalej, i tak dalej, czy traktujemy to jako całość, tak? Interpretujemy w taki, a nie inny sposób.
Dobra, czyli prawnik e, zainterpretował to w ten sposób.
Dokładnie. I no i stąd jest wszystko.
No, no. Aha, takie buty.
Bazujemy na opinii naszego prawnika, nie z Wałcza, nie skądinąd, tylko tutaj naszego. No skoro, e, powiem panu tak, jeżeli komendant powiatowy policji wyraża zgodę na przedstawioną propozycję miejsca ustawienia fotoradaru na dany dzień, na danych godzinach, no wydaje mi się, że kto jak kto, ale komendant powiatowy policji jest osobą jak najbardziej kompetentną w tym, żeby no, przeanalizować, czy to miejsce jest zasadne, czy niezasadne.
Mhm.
No skoro ktoś y, zatwierdza projekt organizacji ruchu złożony przez straż, wyraża zgodę, żebyśmy akurat w tym miejscu dokonywali czynności, a interpretacja prawna jest taka, a nie inna, więc ja to, co panu powiedziałem wcześniej, w ubiegłym roku miałem wizytę pana naczelnika, pana Sudakowa z Komendy Wojewódzkiej w Szczecinie.
No.
Zwrócił się do mnie wprost z zapytaniem, dlaczego nie ustawiacie fotoradaru poza? Kategoria drogi jest taka, a nie inna.
Mhm.
A interpretacja przepisu i według niego również jest taka, a nie inna.
Mhm. Mhm.
No więc dlaczego nie skorzystać z sugestii naczelnika? Taki stan. No według mnie, ja nie, no nie, nie jestem prawnikiem, ale yy, równie dobrze zarówno pan, jak i ja możemy przeczytać dany przepis, tak? Pan go może interpretować w inny sposób, ja go interpretuję w inny sposób.
Mhm.
Nawet ten, kto, tak mi się wydaje, tak jest moje zdanie, nawet ten, który y, komentuje, prawnik z wykształceniem, no jakim tylko może być prawniczym w naszym kraju, komentuje też dany przepis, tak?
Mhm. Mhm.
Ale to jest opinia też człowieka, prawda?
Mhm.
Mimo wszystko, że powiększona o pewną wiedzę, której my, laicy, nie mamy, a on posiada, on też się może mylić, tak?
No tak.
Bo, bo my, ja mówię, jako, jako ten, no, taki szary obywatel czytamy, no nie rozumiemy, no tym bardziej y, ktoś, kto siedzi daleko od rzeczywistości, że się tak wyrażę w cudzysłowie, czyli od tego, co robią straże w tym momencie, wymyśla jakiś tam przepis, wprowadza go w życie.
Mhm. Mhm.
Nagle hura, coś się dzieje. No partyzantka jak nic. Ale kto wymyślił przepis?
No tak.